Polscy kibice mieli wielkie nadzieje, że Hubert Hurkacz awansuje do finału Wimbledonu. Niestety tak się nie stało, ale trzeba przyznać, że walczył jak lew.
Tak, walczył na pewno, był dobry mecz, dosyć długi mecz, parę godzin. Robił wszystko, co mógł. Dzisiaj niestety Włoch okazał się trochę lepszy, tak.
Te dwa pierwsze sety to była zdecydowana przewaga Berrettiniego, czego zabrakło właśnie Hurkaczowi w tym, żeby przynajmniej tego pierwszego wygrać.
Ja myślę, że taktyczne założenia były właściwe, ale było trochę spięcia i tak dalej. I ja myślę wtedy właśnie te piłki były troszeczkę może za krótkie i Włoch wykorzystał tę sytuację.
Berrettini niesamowicie serwował, w serwisie był nie do powstrzymania, tak jak Hubert Hurkacz w meczu z Federerem. Czy to mogło zaważyć o końcowym sukcesie Włocha?
No, w tenisie, a zwłaszcza na Wimbledonie na trawie, serw jest bardzo ważnym elementem grania, dlatego wiadomo, miał przez to przewagę i mam nadzieję, że Hubi wyciągnie wnioski i będzie bardziej rozluźniony w następnym razem, jak będzie grał i będzie miał więcej szczęścia.
Trzeba przyznać, że mimo tego, że nie awansował do finału, to spełnił swoje na pewno wielkie marzenie, trafił do półfinału, wygrał z samym Rogerem Federerem i trzeba przyznać, że to wielki sukces polskiego tenisa.
Ja powiem tak troszeczkę może dziwnie, bo teraz jest dużo ciekawych informacji o Marsie, a on zrobił, uważam, krok na Marsa. Po prostu zrobił coś, co było jego marzeniem, pokonał ośmiokrotnego czempiona na Wimbledonie, dżentelmena, tenisistę, legendę w 3 setach. I tak jak ja to odebrałem jak duży krok milowy właśnie na Marsa.
Czy ten krok milowy kiedyś będzie tak duży, że Hubert Hurkacz wygra w turnieju wielkoszlemowym?
Ja myślę, że nie tylko duży, mamy wiele innych planet ciekawych, a on już jest prawie na jednej, także mamy 4 Grand Slamy, różne podłoża, chłopak jest przygotowany na wszystko. Ja myślę, że nie tylko na hardzie, ale i też na trawie i na mące będzie mógł pokazać swoją klasę, którą już ma. Także tylko do przodu, 100% będziemy mogli go oglądać w tych następnych Grand Slamach bardzo długo.